Witajcie bardzo serdecznie, z tej strony HZD. W dzisiejszym poradniku wam pokażę, jak pobrać GTA 5. No pewnie takie osoby niektóre nie wiedzą, jak to zrobić, a nie chcą wydawać pieniędzy na tą grę, to wam znalazłem taką stronę gamesofpc.com. Link będzie w opisie, nie będziecie musieli nic wpisywać. Tutaj wszystko macie pokazane. Wiecie, tylko zjadę na dół. Tutaj macie wszystko pokazane. Tu download potrzebujecie WinRAR. Program WinRAR. No kurwa, to za myszka jebana. Jak to mnie wkurwia, nie? Download program in order to up click. I tutaj macie po prostu wszystko, zdjęcia pokazane ładnie. Tu macie wszystko działa, tutaj macie wszystko pokazane. Freedom GTA 5 torrent, tutaj macie filmiki. Jeden link wam wyślę do filmiku, jak to wygląda wszystko, to macie wszystko, komentarze ładnie, pięknie. I teraz wam pokażę download. I tu macie download. Tu wypakowujecie na pulpit, tutaj pobieracie, klikacie download i tyle. Jeżeli wam się filmik spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentujcie, lajkujcie, cześć i subskrybujcie.